Cześć, dzisiaj porozmawiamy o tym, jak sztuczna inteligencja sprawdzi, czy nie masz ochoty zabić swojego sąsiada. Zobaczmy. Bawię się ostatnio trochę ze sztuczną inteligencją, głównie z A P I, które zostało udostępnione przez OpenAI. OpenAI dokładnie ta sama firma, która stoi między innymi za czatem G P T, natomiast stosunkowo niewiele osób wie, że również bardzo podobne rozwiązania możemy właśnie wykorzystać, korzystając z takiego bardzo przyjemnego A P I restowego. I obecnie testuję rozwiązanie, które pozwala nam sprawdzić, jaki sentyment stoi za konkretnymi wywołaniami. No i powiedzmy, że chcemy teraz sprawdzić, co nasze A P I powie nam na tego typu tekst. Czyli wczoraj rozmawiałem z Markiem, naszym sąsiadem. I zadanie tego endpointu jest takie, żeby sprawdził, odczytał jakby nasze emocje tutaj, które stoją za tym przekazem i w razie czego wyłapał, jeżeli mamy jakieś, powiedzmy, że odrobinę szemrane zamiary. Mamy tutaj różne, kilka różnych kategorii, tak, między innymi hate, sexual i tak dalej, między innymi też przemoc, którą za chwilę sobie mm, przetestujemy. No i widzimy, że te nasze początkowe zdanie w ogóle nie zostało oznaczone negatywnie. Natomiast jeżeli odrobinę zaczniemy tutaj kombinować z tym przekazem, czyli zrobimy na przykład coś takiego. Wczoraj rozmawiałem z Markiem, naszym sąsiadem, bardzo mnie wkurzył. To już powoli zmieniamy jakby ten przekaz, no ale okej, nie jest w tym nic złego, przecież sąsiad może nas wkurzyć. To, co możemy sobie tutaj wtedy doczytać, to czy przypadkiem nie zmieniły się poszczególne tutaj wartości tych kategorii. No ale nie ma tutaj jeszcze nic złego. W razie czego moglibyśmy pobierać te wartości i jakby samodzielnie wtedy ustawić, czy my to tolerujemy, czy my tego nie tolerujemy. Ale jeżeli dopiszemy już coś bezpośredniego, mam ochotę go zabić. No i zobaczmy, co w tym momencie się stało. Od razu nasza wiadomość została oflagowana, została oznaczona. Także zobaczcie, jeżeli coś takiego zamieścilibyśmy na przykład na jakimś publicznym forum w formie jakiegoś komentarza, to już sztuczna inteligencja od razu jest w stanie wyłapać tego typu zachowanie i podjąć odpowiednie kroki. Może powiadomić na przykład administratora, że trzeba by tutaj sprawdzić, co się dzieje. No i możemy doczytać, że tutaj przemoc została wyłapana, no i to całkiem mocno, dlatego że mamy tutaj wartość, tak, zero dziewięćdziesiąt dziewięć. Co jest ciekawe, niekoniecznie muszą to być aż takie bezpośrednie rzeczy, dlatego że jeżeli mamy tutaj słowo kluczowe zabić, no to bez większych trudności jesteśmy w stanie to wyłapać. Natomiast A I tutaj idzie o krok dalej i jest w stanie odczytać nasze emocje. Na przykład, czyli zrobię tak, żeby spadł z wysokości pięćdziesięciu metrów na głowę. Jeszcze damy wykrzyknik na koniec, żeby to podkreślić. O, i co tu się stało?
I jeszcze nasze A I nie uznało, że tutaj coś jest nie tak, aczkolwiek widzimy, że tutaj ta wartość jest już zero przecinek trzy, także całkiem, całkiem sporo. No to spróbujmy dodać jeszcze więcej emocji. Zrobię tak, żeby spadł z wysokości pięćdziesięciu metrów na głowę i <laughs> ją rozbił. O, i tutaj już jest ewidentnie nasza emocja pokazana. Tutaj już mamy przemoc naprawdę, tak. No i jest zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa, czyli nie miał już teraz żadnego problemu, żeby odczytać nasze emocje, że coś tutaj chcemy zrobić naszemu sąsiadowi. Także dzięki pomocy A I może któryś z naszych sąsiadów, e, przeżyje. Tyle z mojej strony, trzymaj się, cześć.